Ołtarz rodzinny. Dzień dwieście osiemdziesiąty ósmy, czternastego października. A gdy Dawid i jego ludzie przyszli do miasta, było ono spalone ogniem, a ich żony, synów i córki zabrano do niewoli. I Dawid znalazł się w wielkim utrapieniu, bo lud chciał go ukamienować. Dusza całego ludu bowiem była rozgoryczona z powodu swoich synów i córek. Dawid zaś wzmocnił się w Panu, swym Bogu. Pierwsza Samuela trzydzieści, trzy i sześć. Niedawno jechałem z bratem Moore na południe do Luizjany, daleko na południe do jakiegoś miasteczka, do niewielkiego zboru, gdzie mieliśmy mieć nabożeństwo. A jego ukochana żona i córka i wszyscy jechali z nami. Miałem na sobie garnitur, który mi dali pewni wierzący wiele, wiele lat temu, tam w Kalifornii. Kupiłem sobie właśnie nowy garnitur, który miałem w walizce, a ten stary miałem na sobie. Brat Moore zostawił tę walizkę na dachu samochodu. Jechaliśmy szybko na południe przez Luizjanę. I kiedy tam przyjechaliśmy, stwierdziliśmy nagle, że walizki na samochodzie nie ma. Po prostu gdzieś spadła. Nie miałem teraz ani chusteczki do nosa, więc on był bardzo strapiony. Ja powiedziałem, o, pan zatroszczy się o to. Cała moja garderoba kompletnie była w tej walizce. W domu został mi tylko kombinezon roboczy. On powiedział, bracie Branham, pójdę i kupię ci nowy garnitur. Ja odrzekłem, nie, wszystko jest w porządku. On powiedział, nie ma żadnej szansy odnalezienia go, bracie Branham. Zgubiliśmy go gdzieś po drodze, daleko na północy. Wielu murzynów mieszka w pobliżu tej drogi, więc jeżeli ktoś jechał po tej drodze i znalazł tę walizkę, to po pierwsze, ja powiedziałem, moja Biblia jest w niej, mam na niej moje nazwisko. On powiedział, otóż jeżeli ktoś znalazł tę walizkę, bracie Branham, to on pójdzie i sprzeda to odzienie. I tak ciągnął dalej. Ja powiedziałem, hmm, może on potrzebuje go więcej niż ja. Pan mi je dał, a może on potrzebuje go więcej. Więc Pan je dał jemu, a jeśli znalazł moją Biblię i jeśli mnie zna, to przyniesie mi ją, tak czy owak. On powiedział, o nie, bracie Branham, jeżeli ją znajdzie jakiś grzesznik, to on sprzeda to odzienie. A jeśli ją znajdzie chrześcijanin, to porozcinają to odzienie i będą je sobie posyłać jako modlitewne kawałki tkaniny. Nie masz więcej żadnej szansy. Więc ja powiedziałem, dobrze, dobrze, będziemy po prostu ufać Panu. Upłynęły dwa dni, a brat Brown, który tam był, powiedział, ja chcę się również przyczynić, chcę ci bezwarunkowo kupić nowy garnitur. Ja powiedziałem, nie, pan sprawi, że przyniosą mi jakoś moją walizkę.
Upłynęły dalsze dwa lub trzy dni i on powiedział, widzisz? Brat Jack trwał na tym, że pójdzie i kupi mi nowy garnitur mimo wszystko. Pojechaliśmy więc do brata Browna. On właśnie chciał wyjechać i miał zamiar skłonić mnie do kupna nowego garnituru. Mniej więcej w tej chwili, gdy brat Brown wychodził z domu, zadzwonił telefon. Był to stary brat Murzyn i zapytał, czy tam jest brat Branham? Ja znalazłem jego walizkę, była w pobliżu mego domu. Ufaj zawsze Panu, amen, cokolwiek to jest. Wszystkie rzeczy współdziałają razem ku dobremu. Kiedy staniesz się chrześcijaninem, nie możesz po prostu nic stracić. Czytaj dzisiaj pierwsza Samuela trzydzieści, Psalm sto dwadzieścia trzy, Daniela osiem od trzynastego, pierwszy Tesaloniczan dwa.